Drogo czy niedrogo? Oczywiście to nie jest pytanie, bo jest drogo. No jak tam, kochani, opłaty na PZW zrobione. I co, drogo u Was czy tanio? Przeglądniemy, ile wcześniej płaciliśmy za PZW. Karta wędkarska, tak jak widzicie, od 2000 roku, czyli 25. sezon już wędkuję. Niestety wcześniejszy książeczek już nie mam, ale spójrzmy tutaj. W 2022 roku interesują nas te dwie opłaty. Opłata dla zarządu głównego i na zagospodarowanie w okręgu Elbląg, czyli płaciłem 270 zł. To jest dopłata na drugi okręg 50. W 2023 zobaczcie, opłata na rzecz zarządu głównego do Warszawy 150, podwyżka o 50 zł i tutaj 200, było 170, podwyżka 30 zł. 2024 170 plus 220, czyli zobaczcie, znowu 20 zł podwyżka, znowu 20 zł podwyżka, czyli łącznie 40 zł podwyżki było. A w tym roku ile? A w tym roku ile? Dla zarządu głównego zostało tyle samo, 170, ale okręg Elbląg podniósł sobie znowu o kolejne 30 zł, 250 zł, co łącznie daje nam kwotę 420 zł. No niestety. Dajcie znać w komentarzu, ile wy wcześniej płaciliście. Mamy tu porównanie sprzed 3 lat. 3 lata temu płaciłem 270 zł, a teraz płacę 420. Podwyżka 150 zł w przeciągu 3 lat. Jest to gruba podwyżka, niestety. Masakra. Co zrobić? Płacić i płakać.